Lima, zapierdol mnie, bo ja jestem złym
Nogi w wodzie.
Delta, wypadł.
człowiekiem. Rób to! No rób to!
Nie zrobię tego.
Bo cię zabiję.
Nie zrobię tego.
Zabij mnie!
Nie zrobię tego.
No, no rób to!
Kurwa, no dziękuję.
Garys. Garry's Mod. Czy za co?
Ale kto?
Miko.
Ale za co? Alfa. Alfa, chodź koło mnie, tutaj
Alfa! Alfa jest mordercą.
Wiktor, o weź, Wiktor,
wstaniemy.
Nie jest mordercą.
nie podchodź tak do mnie.
Chodźmy się Alfa na niego tutaj.
Odejdź.
Jezu, nie podchodźcie mi plecami do mnie.
No właśnie, właśnie.
Ale... I komu tutaj ufać? Ja z Alfą chciałem się steamować.
Foxtrot też jest jakiś taki trochę...
Ziomek.
Myślisz? A on do domków weszli?
A który to Foxtrot? Kto jest Foxtrotem?
Flothar pewnie.
Ja jestem Foxtrotem, elo.
Ja jestem Miką. Miko my cousin.
No nie wiem, jak możemy sprawdzić, kto
A kto tam jeszcze został? Wiktor?
Nie, wszyscy...
jest łatwo zabójcą?
No,
Właśnie nie wiem.
Właśnie ja też nie wiem.
kurwa!
Dobra.
Wiktor leży martwy.
Tak?
No.
Leży martwy.
Pokaż.
A który to jest Wiktor?
Tutaj.
Ej,
Odejdź ode mnie, patrz.
Odsuwam się, odsuwam. Dobra, dobra, dobra.
Dobra. <laughs>
Mówiłem ci, że kurwa tamten jest mordercą. Trzeba było strzelać do Polaka.
Czyli kto jest... Kto był? Kto zabił?
I zielony.
A może to ty, Foorman?
Tak, to ja. Strzelaj do zielonego, jak go zobaczę.
ej, mnie nawet tam nie ma.
Nie, ja mam ochotę ciebie przetestować. No właśnie.
No mnie, no czyli Mati, dobra.
Właśnie, bo ty byłeś, Foorman, na tym, na gorącym uczynku znaleziony.
To... No to ta, spoko, to bym kurwa się chwalił. O, zajebałem go, siedzony.
<laughs> A widzisz, to jest taka psychologia.
A może ty...
A może to Flothar na każdego zgania,
No właśnie.
Psychologia tłumu.
kurwa?
Ziomek, ja mam pistolet, jak mogę na każdego zganiać?
Flothar zawsze na wszystkich zgania.
Odejdź.
No kurwa.
Odejdź, bo strzelę.
Dawaj, strzelaj, strzelaj do zielonego, strzelaj, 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 strzelaj.
To nie ja, kurwa.
Na moście, na moście, na moście.
Udowodnij, Mati, udowodnij.
No jak mam to udowodnić, no?
Ja...
Wciśnij trójkę, wciśnij trójkę.
Już.
Zajeb go, zajeb, strzelaj, kurwa, strzelaj.
Wow!
A!
Nie!
Ty kurwa, mówiłem ci,
Porobił, nie no, to było dobre.
mówiłem ci, strzelaj! Ała.
I pytam, czy my zawsze razem musimy wszędzie być, no. Poszedłem sobie w inne miejsce, bo lubię, no po prostu.
Nie wiem, ja już znalazłem zwłoki Foxtrota na przykład, więc...
<laughs>
Gdzie?
Tak?
To jest Foxtrot?
Nie, no jak? No przecież wszyscy są.
Nie.
Nie.
No wszyscy jesteśmy.
Kto jest Foxtrotem?
Ja się nie jestem Zulu różowym.
Ja jestem Echo.
<laughs> No to Flothar.
No ja jestem Lima.
Nie, no na górze jest ten.
No nie, no tu jest ziomek przecież nasz.
Wszyscy są.
Ale ty to...
Ja pierdolę, przyjechał.
Ej, to chodźcie za mną, tam są zwłoki.
Gdzie?
Co? Gdzie?
Po gdzie?
No, ja jestem Lima.
A kim ty jesteś?
Ja
Tutaj, tutaj, chłopaki.
To leć.
jestem Lima! On kłamie, ja jestem Lima. A dobra.
Kurwa, ja jestem też Lima. Chodź za mną.
To ja jestem ten ładniejszy.
Lima, to chodź chociaż ty ze mną. <laughs>
Nie, bo ty mnie chcesz zabić, Lima.
Nie, nie, bo chcę ci pokazać zwłoki, ale to nie będą twoje zwłoki.
Jesteśmy braćmi, nie możesz mnie zabić.
Spoko.
Ej, jest echo, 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 kurwa!
Widzę, widzę, widzę.
Żółty, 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 żółty!
<laughs>
Strzelaj do Polaka, strzelaj, kurwa, nie!
Dobra, Mati, trzymaj się blisko mnie, jak coś będziesz strzelał.
Trzymam się, ale ty stracisz broń, znając życie.
Ja mówiłem, że Manoyek i co, kurwa?
Jest! A nie, to ty.
To nie ja byłem.
Tu jest, kurwa.
Psychologia.
Myślałem, że z góry wyleci ten tytuł.
Leży. To będzie w the best of po prostu.
To będzie the best, to...
To będzie w the best. <laughs>
Dobra, ja jestem na strychu.
Zulu! Zulu! Jaki to jest przychlast! Ja pierdolę.
Masz, kurwa. Ej, jak myślisz, taczka mi pomoże?
Jestem Kłebelkop.
Nie, nie mogę się taczką.
Ej, a w sumie to jest...
Pierdalaj.
A nie, w sumie to jest mądre, że nie mam.
Nie, nie.
Ja wydaje się, że Mattyniu znowu jest zabójcą. Dwa razy z rzędu.
Jestem. Jestem.
A może tak być?
Ciach, ciach, ciach.
Zabij mnie, no zabij mnie.
Ciach, ciach, ciach.
<laughs> Ja się boję, że jesteś, no.
Ciach, ciach, ciach.
Ciach, ciach, ciach. Ja znowu nie wiem, gdzie wy się bawicie.
Chodź tu, kilo, kurwa.
Manoyek teraz jest.
Ciach, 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 ciach.
No czemu? Bo was nie mogę znaleźć?
Ciach, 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 ciach.
Ciach, ciach, ciach.
Wow.
O kurwa.
Kto to Wiktor?
Ja.
Kim jest Wiktor? Czemu za mną przyszedłeś w takie miejsce, jak
To ja.
Ciach, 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 ciach.
tylko ja tutaj jestem?
Poleciałem
Ciach, ciach.
Zabijesz mnie?
górą, ziom.
Nie mam czym, ziomek.
Wiedząc...
Nie mam czym.
Aha, bo chłopaki są na górze.
Dobra, czyli okej.
Okej, teraz już was widzę.
Wiktor albo ten drugi.
Wiktor do mnie podbiegł, jak wbijałem od
Czekaj, ja mam
Dokładnie.
pleców, od tyłu do mnie próbował.
oddech taki, czekaj, ja wyczuję.
Kurwa, kubek.
Czekaj.
Oddech? Co?
Wiktor jest...
Wiktor mnie wziął od tyłu, ale jak się obróciłem, to uciekł.
Zulu, to jest Zulu, napierdalaj w Zula. Jebnij go, szybko, teraz.
Może, spoko, dobra, ja się nawet położę. Strzelaj.
Strzelaj do niego, to jest on, on udaje.
Nie! Ej, Wiktor jest!
<laughs>
O Jezu!
Kurwa, nie ma noża?
Uciekaj.
Rzucił go.
O Jezu! Chwila.
Jaka padaka.
Nie masz noża? Trzy.
Czyli Flothar jest zabójcą.
A ja mogę powiedzieć, też nie mam ani broni, ani
No nie no, ja...
Ja też mogę powiedzieć, że nie mam.
noża.
No to czyli oni, tak, któryś z nich ma pistolet, a któryś z nich...
I co teraz?
Dobra, Jankę chodź, chodź ze mną.
Jankę? A który to...
Tak, no Jankę.
Gdzie jest Jankę? Ja nie widzę Jankę, ja mam tylko Tango, Zulu.
No różowy.
Różowy.
A ja jestem Jankę, dobra. <laughs>
Jest! Chodź ze mną. Chodź ze mną.
Pokaż mi, co tam masz, chłopaku.
Pokaż swoje towary. Dobra, chodź tutaj.
Bydlaka smroduszka.
No pokaż swoje towary.
I co? No i ja jestem czysty.
Ła.
Aha. Kurwa, no to...
Co wy tam robiliście?
I to oni się tam mogą napierdalać teraz.
Słyszałem, kurwa, tę klawiaturę.
Nic. <laughs> Nic nie robiliśmy.
Odejdź ode mnie, bo ty jesteś jakiś... Kurwa, chciałeś tak mnie zbejtować, że niby nic nie masz, zabrać mnie za budynek, udowodnić swoją lojalność, a teraz mnie zapierdolisz z zimną krwią.
Ja obstawiam, że przez to, jak my sobie gadaliśmy, to już jeden z nich nie żyje. Nie wiem dlaczego, ale...
Nie, wszyscy żyjemy chyba.
Tak? No to nie wiem.
Co to jest Zulu Jankę?
O, tango, ej, no tango jest.
Tango, ten tango jest jakiś taki.
Tango, zobacz, zobacz, jak on wygląda. No, o Jezu, dobra, okej.
O kurwa, tango, spokojnie, spokojnie, ty.
No strzel we mnie, to ci wypadnie broń.
O Jankę odejdź.
No
Kto to jest Jankę?
To...
dawaj, strzelaj.
Kto to jest Jankę?
Strzelaj we mnie.
Daj flotara, dawaj, daj flotara.
Nie, tu Foorman jest. Dobra, ja się oddalę, żeby nie było.
Kurwa, ja to uciekam stąd, bo tutaj sytuacja jest napięta jak...
Ale mi ten Jankę nie pasuje strasznie.
Jak ja widzę.
Mi ten Jankę strasznie nie pasuje.
Dobra, ja sobie będę tutaj stał, żeby nie było...
Ale kim ty jesteś w ogóle, żeby do mnie mówić, człowieku? Ty mnie w ogóle nie obchodzisz.
Jankę kombinuje.
Jestem
Zabijcie Jankę.
Zostaw mnie,
Zulu.
Ale nie podchodźcie do mnie tak blisko.
kurwa.
Uuuu.
Odejdź, odejdź.
A gdzie jest trzeci? A gdzie jest jeszcze jeden?
No, Foorman gdzieś pobiegł.
No Foormana nie ma, który...
Na wieży
Już go pewnie ktoś
Foorman ma...
jest.
zabił.
A Foorman jest na wieży, no. Tam skacze, na wieży.
Znaczy?
Na wieży.
Ej, to chodźmy do niego.
Patrz.
Różowego, różowego bij.
Dobra, Zulu, odejdź, kurwa, odejdź ode mnie.
O Jezus!
Różowego.
O...
Mówiłem, że jestem niewinny.
No to po co się przybliżasz? Mówię, odejdź, to odejdź.
No bo chciałem zobaczyć, jaką twarz masz.
Różowy, dobróć się!
No ja nic nie widziałem, bo miałem czarny ekran.
Chodź tu, kurwa, z tej wieży, ziomek.
<laughs> Foorman.
Skacz na główkę jak magik, szybko, czekam na ciebie.
Po co tak podchodziłeś do mnie, Flothar?
Bo ja ciebie bardzo lubię.
Skacz tutaj, mówię.
Wiedziałem, że to zrobisz, kurwa.
Kurwa.
<laughs> Jebany ty lotniku, chodź tu.
Ja nie lotniku, kurwa, wielu. A chuj.
Dalej, dasz radę.
Gdzie jest Gun? Gdzie jest Gun?
No, tu gdzieś powinien być. A, no już nie.
Kurwa, no. Ej.
Ale musicie tam pojedynczo przejść.
O kurwa, raz, dwa, trzy, pomocy! Pomocy!
Mów, gdzie jesteś, a nie.
Skurwesyn mnie goni. Mam przejebane, flothar, jestem za skałką.
Kurwa, dał.
Ja jestem troszeczkę w dupie, wiesz?
Pomocy!
A ja patrzyłem na kamerkę sobie, nagle się wracał, a tam kurde stoi.
No, ty, gdzie on jest? Ty mnie nie gonisz?
Żyjesz jeszcze, Mati?
Tak.
Manoyek słowiański przykład.
Schował się w jakiejś kurwa piwniczce i jak jakiś pedofil.
Widzę go. Jezu, co za ty.
Kurwa, ale ten Słowian.
No bez kitu ja tam wbijam, patrzę, on się tak na mnie patrzy.
Manoyek Słowian, kurwa. Lepiej, kurwa, niż nerwy.
Możesz strzelać, tylko że...
Nic nie mamy.
Strzelaj w
On ma.
Nie wiem, nie rozumiem czemu.
Manojka.
Strzelaj w Manojka, jazda.
<laughs> Kurwa,
Flothar. Strzelaj w tego w Alfę. A, Alfę.
odejdźcie ode mnie, kurwa, bo was zabiję wszystkich. Pod ścianę, Raus, Raus mówię.
Dobra, jak chcesz...
Pod ścianę tutaj.
Nie.
Quebec?
Ej, zobaczcie na tą ofermę.
Ej, Teamek!
<laughs>
Zobaczcie na tą ofermę.
Ja mówiłem, że to on.
Nie.
Ty, nie mogę trafić.
To jest taka oferma.
360 no scope.
Nie.
Dobra, nie pykło.
Tu jest nóż. Manoyek, weź podnieś ten nóż, zabij nas. Przytrzymaj prawym może. <laughs> A gdzie jest czwarta?
A patrzcie na tego kurwa czerwonego daleka. Se kucnął słowiański przykład sam i filuje. Wiktor.
Delta, pokaż co masz w ręku.
Dobra, gdzie idziemy? Idziemy na dach? Chłopaszki?
Słucham?
Wychillować się na daszku idziemy?
Czemu tak podbiegasz do mnie?
No bo chciałeś, żebym ci coś pokazał. Mogę ci pokazać moją kosę i wbić ją w żebra.
No co masz w ręku? No to chodź tutaj.
No, <laughs> chcesz, żeby tak...
Elo.
To chodź do tego domku, to ci wbiję w tym
Masz pistolet?
No.
domku.
Dobra,
Kurma, no to dobra, okej.
Ale tutaj, do
chodź, dawaj.
No to dobra, to ja będę się trzymał na troszeczkę.
tego. A do tego czy do tego?
Pokaż.
Do tego dawaj.
Dobra.
O, bo słyszałem to klikanie myszki. I wychodzi jeden taki dumny.
<laughs>
Dobra, ja nie jestem, nie?
No już chyba wiecie, kto jest.
O jest. Czekaj. O nie! Jesteś zabójcą!
Nieprawda! O kurczę, mój nóż.
Zrzuć. Tu jest. Goń go, goń go, strzał!
Kurwa.
Rzuć mi ten rewolwer, no.
Nie, bo nie. <laughs> Ta, tobie, kurwa, tobie.
Wbieg tutaj do tego baraku małego, do tego czegoś. O, tu jest, elo. Ale, ach! Kurde, no zabił mnie! Mieliśmy takie same...
A ja pierdolę, jak jebana taczka.
No jak ty, Foorman, to mogłeś zrobić?
Kurwa, muszę sobie celownik zmienić, bo nie widzę chuja w ogóle, co mam na przypał.
Mocząc swoje nogi we wodzie.
Lima, zapierdol mnie, bo ja jestem złym człowiekiem.
Delta, wypadł.
Rób to! No rób to!
No nie zrobię tego.
Bo cię zabiję.
Nie zrobię tego.
Zabij mnie!
<laughs> Nie zrobię tego.
No, no rób to!
Kurwa, no chuja.
Nie strzel!
Ej, dobra.
O!
Kurwa!
O!
To było, kurde, to było najlepsze. Kto mnie uratował?
Kto ma pistolet?
Ja mam, ale kto mnie uratował?
Kilo, ej, pomachaj głową. Widać, jak machasz głową?
Uratował cię Kilo.
No już.
Kto to jest killer?
Nie, nie, nie pokójcie.
Zulu.
Mówię, nie pokójcie, ziomki.
Whisky, nie whisky, Zulu, Zulu.
Ale ja nie mam broni.
Zulu, Zulu.
Kurwa, kto ma broń?
No, Manoyek miał chyba.
Nie miałem.
No to kurwa!
A ja mam!
Ja pierdolę.
Nie, mój nóż! Poleciał. O Boże.
360 no scope, bitch!
Ładnie, ładnie, ładnie.
360.
Ej, nawet nie ogarnąłem, że mam broń.
Tylko szkoda...
<laughs>
Ja pierdolę. Tylko szkoda, że się obróciłeś po zabiciu dopiero. Takie kurwa 360, ja pierdolę.
To było dziwne.
Dobra, cicho, kurwa.
Nie rozumiem.
Nie rozumiem. O ja pierdolę.
Dobra, ja jestem Miko. Miko. <laughs> Miko.
A jestem mordę...
Ja jestem Juliet.
Ej kurwa, Romeo.
Tango? Jesteś mordercą, nie?
Nie, ja jestem człowiekiem.
Nie, nie, nie. <laughs> Tango, chodź tu, kurwa. Jesteś mordercą.
Nie. Nie, odejdź.
Tango?
Odejdź ode mnie. Nie, serio, nie, Mati, nie chcę cię po prostu. Odejdź.
Nie chcesz mnie zabijać?
Nie chcę cię.
Chcecie? Bez kitu on jest jakimś wilkołakiem.
No nie, nie zabijaj mnie, wiem, że to ty. Pokaż mi tylko, co masz. Pokaż mi swoje towary.
Pokażę.
Ja cię nie sprzedam, jeżeli to ty. Pokaż. Nie, i nie zabijaj. Dobrze, dzięki. <laughs> Kurwa, uciekajcie przed nim, to jest jebany zbrodnialec.
To jest zwyrodnialcem.
Ty.
No na pewno.
<laughs> Kurwa, Romeo jest jakiś Napierdalaj, Romeo, szybko! Jest jebany...
Ale gdzie jest Romeo?
Kurwa, na dole z beczką biega, to jest jakiś szarlatan. Strzelaj do Polaka!
Dawaj, dawaj, tego co nie z beczką.
Teraz! <laughs> Jak dostał śmiesznie.
Tu, nie, nie.
Ja się już nawet obróciłem, nie? Bo... Wow. Nie strzelił w niego.
O.
I on przybył na polowanie.
No jak mnie zabił?
Pierwszy. Chodźcie tutaj, tu leży broń. Leży broń.
Flothar, tak?
To jest przegrana.
Zapraszam wszystkich. No chodźcie.
Rzucaj, rzucaj.
Czekaj, bo jestem jeszcze
Już tylko jeden został.
Do góry jest.
spowolniony trochę.
Ty do góry jest.
No widzę, że jest na górze, ale no
To
To rzucaj we
nie...
rzucaj w niego.
mnie, kurwa, nożem.
No nie.
Ja nóż.
Rzucaj.
Fajnie leżysz, ziomek.
Dzięki.
To ja, a nie.
Elo.
To ja.
Yo.
A, myślisz... Bo to jest tak, ja sobie wejdę tutaj, a ty schodzisz po broń i mnie zabijasz. No to musimy jakoś to rozegrać
Zabijasz.
No to, ale to nie ma Foormana?
ładnie, wiesz?
3 po 3.
No nie, no my tylko zostaliśmy chyba.
Dobra, to daj mi 5 sekund. Odwróć się, wejdź do domku, daj mi 5 sekund.
Dobra. Nie, okej. Raz, dwa, nie.
Nie, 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 poczekaj, poczekaj. Nie, zróbmy to jak pojedynek. Ja zejdę, nie zabijaj mnie, ja ci ufam.
Okej.
Zobacz, odwrócimy się plecami do
Dobra.
Serio, mordercy ufasz?
siebie. Kurwa, ty mnie zabijesz, ja wiem o tym, no ale trudno, nie
<laughs> Zabij go.
Nie, nie zabiję, proszę, weź broń.
mam nic do stracenia. Dobra.
A ty jesteś flothar tylko właśnie.
No ale poczekaj, mieliśmy zrobić pojedynek.
Dziękuję bardzo. Ale no masz broń!
Dobrze zrobię, dobrze zrobię.
Przepraszam. Nie jestem. Serio, jestem zły.
Bieg.
No dobra, okej.
Kurwa. Ja, <laughs> okej, no dobra.
Jak chcę, to mnie zabije.
Przecież widzę tam zielonego, który stoi w domku i zastrzelił wcześniej niewinnego, no.
Ale ja jestem na wieży, ziomek, na dole wieży.
No i ty jesteś pierdolonym zwyrolem.
Tu jestem, zobacz. Jestem pod tobą, tu.
No i zabij go, no, to on jest zły, no.
Nie. To ty podpuszczasz.
Kurwa.
Aha, dobra.
Ja pierdolę, no.
Tak kończą frajerzy.
Kurwa.
O, chcieliś mnie zabić, no co? Nie wyszło.
Ale skąd, czemu Mati miałem wierzyć tobie? No skąd miałem wiedzieć?
No bo ja jestem uczciwym obywatelem. Jak jestem jebanym zabójcą, to mówię.
No ale no wiesz, nie zawsze.
Dobra, Mati, chodź zrobimy ten twój pojedynek.
Dobrze.
Rzuć w niego nożem.
Gdzie jest broń? Ciekawe, czy mnie zabijesz. Okej, bierz.
Jak go teraz wyruchasz po tym pojedynku znowu, tak jak wtedy, panie.
Jak robimy?
Odwracamy się i zobaczymy, czy dostanę kulkę w głowę od ciebie teraz.
No, ale odwracamy się i tak jest 180 i...
No, ale to jest, ej, to jest kwestia tak zaufania, kurde.
No tak, no ja ci ufam.
Dobra, okej.
Dobra, czekaj, no to ile? Troszkę... O tak, dobra.
Czekaj. Odwróć się plecami.
Odwracamy się i
Mati, zajeb go, no kurwa, nie bądź pizda.
Idziemy.
trzy...
Zajeb go.
Ale idziemy ileś kroków, czy ileś sekund?
Nie no, 2 sekundy, bo to jest dosyć szybko.
Ja będę liczył.
Dobra. Dobra. O, ja jestem odwrócony już.
Ja też, no.
3, 4, 0, 1, 2.
O kurwa.
Dyn, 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 pojedynek.
<laughs>
<laughs> To oni!
Ej, ale wiesz, to nie jest taki pojedynek, kurwa, się nie powinno się ruszać.
Woo!
O Jezus! A ja stałem w miejscu, ale opluł, opluł,
O! On to zrobił!
No i się
opluł.